Dobrze widzowie, w dzisiejszym odcinku na kanale Eloniek idziemy zdobyć strzelbę. Jesteśmy na takich <laughs> śmiesznych monocyklach, jak te kulki dosy z twojej szkoły, bo wszyscy wiemy, że oglądają nas jakieś przedszkolaczki. Mamy monocykla i jak ochrona taka, ochrona jakiejś galerii. Idziemy na monocyklu jeździć. No i jedziemy zdobyć strzelbę. W ogóle nie masz założonej tej
To bardziej na lotniskach jest bardziej takie coś.
No na lotniska, ale nie, ja na przykład w galerii w Radogoszczu też sobie jeżdżę na takich rzeczach.
Czekaj, gdzie jest shotgun? Czy on jest gdzieś na boku mapy?
Nie, jest na dosłownie przez całą... Na drugim końcu, tak dosłownie, dosłownie. Jak my jesteśmy na jednym uboczu mapy, to on jest na drugim tym po prawo. Tym jakby, no po prostu jedź za mną, to zobaczysz, w którym kierunku jest.
Ja pierdolę.
Da, czekaj, najpierw trzeba stąd wyjść.
Dobra, to poczekaj, muszę stąd wyjechać. Gdzieś za.
Polecam po prostu skakać, bo tu coś kombinujesz. Człowiek kombinuje. Ej, coś czuję, że to może być zły pomysł brać ten monocykl, ale... Dobra.
No my je stracimy, nie? Mówię ci to.
Raz kozi śmierć. O kurde.
Ja już się wypieprzyłem na tym monocyklu.
Już widzę tą wodę już.
Ja biorę w rączkę, wiesz?
Nie, ale dobra, plażą na spokojnie dojedziemy. Ale dobra, no. Przynajmniej plus jest taki, że to zasuwa, że ja pierdzielę.
No zasuwa, zasuwa, to jest akurat bardzo fajne. Ale mogli jakieś Lamborghini dodać, a nie?
<laughs> No właśnie.
A i swoją drogą, widzowie, zrobiliśmy metro podziemne.
No dlatego widzimy się za sekundę.
Ale tak między odcinkami. Tak między odcinkami.
Widzimy się za sekundę, przejedziemy się metrem i będziemy na miejscu. Jedziesz za mną?
Dokładnie.
Jedziesz za mną. Chcę zobaczyć, jak to komicznie wygląda. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Ej, czekaj.
<laughs> Czekaj, też chcę zobaczyć jedź.
Zrób mi screena na miniaturkę, jak jadę.
Czekaj, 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 muszę jechać za tą. Albo inaczej, po boku twoim.
O, no i zero.
Poczekaj.
Ej, no nie, dobra, już jest.
Miałeś czekać. Ja ci wysłałem miniaturkę.
A. Dobra, to chodź.
Bo nie wiem, gdzie ja mam jechać.
Nie oddaliłem się jakoś szczególnie. Jak coś, to nie jedziemy teraz w kierunku, tylko próbuję to okrążyć po prostu, żeby mieć łatwiejsze wjazd później.
No to i tak poczekaj. Bo ja nie wiem, gdzie ty żeś pojechał.
Czekam przy wejściu. Weź tam wzdłuż tej plaży i jedziesz potem za mną. O Jezu, już mi się w drzewo wrąbał.
No widzowie, widzicie, widzowie, i postać się nie męczy, ani nic.
No, zarąbiste to jest.
Same plusy.
No inna sprawa, że się wypierdalasz co 5 sekund, ale... Ale patyki można zbierać po drodze.
O właśnie.
O ile twoja postać się akurat nie wywali o patyk. Bo jest jakimś cipyjskiem stulecia. Nie.
No w ogóle jak się postać nie wali, to jest kurwa właściwie jebany. To jest w ogóle hit, nie?
Ja bym na takiej rzeczy to same triki robił.
Ej, ale nie, jak graliśmy ostatni raz, to nie było widać tych monocykli
No,
na mapie, więc tak to jest spoko.
a na mapie właśnie wiem. To jest super, bo no nie no, zgubilibyśmy je <laughs> po kilku sekundach. Byśmy się raz wywalili i byśmy je szukali przez pół odcinka.
Tak było. Jak żeś przyjechał przez tą wodę?
Nie przyjechałem.
Dobra, już chyba widzę.
Wzdłuż jechałem. I tu się zaczynają problemy techniczne tak zwane.
No, dlatego byś poczekał, to może razem byśmy na nie zaradzili, wiesz?
Ten monocykl jest... O dobra, jadę. Poczekam przy tym, przy ujściu rzeki. Nie no, żartuję, nie mam pojęcia, co to ujście rzeki. Ej, imagine tak z kataną jeździsz na tym i... O kurde, o kurde. Ej, z tym trzeba mega uważać.
Tak się da?
No, ja jadę właśnie z kataną. Trzeba uważać tutaj mega. Bo ta ściółka leśna może ci wypierdolić. Ale...
Czekaj, bo jeszcze dziwię, że się nie wywaliłem.
Co cię nie wypierdzieli, to cię wypierdzieli do góry, więc jest taki plus.
Co cię nie wypierdzieli do przodu, to cię wypierdzieli do góry, no to prawda.
O, no i tutaj się pojawiają <laughs> problemy techniczne.
Schodki, tak zwane.
O, dobra, tutaj, pa. O! Udało się.
Czekaj, bo się zgubiłem. Nie umiem tym sterować jeszcze.
Spoko, ja sam nie wiem, <laughs> gdzie ja jadę. Halo, monocyklu, dziękuję.
To fajne jest, bo to dość mocno w górę leci. Się no skacze.
Ale też
Ale jak cię już wypierdzieli, to już miło nie jest.
tak się tym chaotycznie jeździ.
To jest fajne, to jest fajne, żeby po plaży jeździć.
Tak się tym chaotycznie. No, albo nie wiem, jak wyczyścisz cały las, to jest git, co nie?
Ej, przecież my mogliśmy sobie po plaży jechać.
No, ale nie, bo to by zajęło kurwa 50 lat. Byśmy musieli całą mapę naokoło robić.
Nie no, z tym to nie.
No w sumie możemy pójść jeszcze na plażę, ale to dobra, to kurwa, co tu się dzieje? <laughs> To jest za szybkie i za wolne jednocześnie. No to co 5 sekund się zatrzymujesz, jesteś 20 metrów na Boże, 20 kilometrów na sekundę przez chwilę, a potem...
No bez kitu, bo cię kurwa patyk zastopował.
Właśnie, czemu te patyki w tej grze są takie silne? Poprzedniej były takie słabiutkie.
Nie wiem właśnie.
Ale fajne jest, bo w tej grze już nie może ci na przykład patyk przerosnąć przez podłogę.
U, ale mnie wypieprzyło. Czekaj, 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 bo mnie patyk wywalił.
Bo tutaj trawa też się koliduje z nami. Dobra, mamy następną część naszej... O kurde, w górach to już nie będzie tak śmiesznie. To jest część, której akurat nie przemyślałem zbyt szczególnie.
Dlatego mówiłem, żeby lecieć może właśnie No.
Plażą?
Plażą.
No to zaraz będziemy plażą.
No.
Tylko trzeba przejść przez te góry tak czy siak prędzej czy później, więc... Dobra, schodzę z tego monocykla, bo to tutaj mi chuja da, że tak powiem. O kurde, rozładował mi się chyba. Albo to po prostu nie wiem, gdzie jest baterii, znak baterii.
Biorę ten monocykl i też lecę.
No i dobra, czy on da radę pod górę? Chyba nie. Co jest? Daje radę.
Stary, wiesz, że jak zejdziesz z tego monocykla, to ci on zleci na dół.
Wiem, dlatego boję się. O kurde. O kurde. Holy moly.
<laughs>
Czemu double jumpa zrobiłem zamiast z niego zejść? Ej, z tego się już nie da zejść. O dobra, udało się. Kontynuując, bądź zaczynając następny odcinek. Jeśli to jest następny odcinek, to przejechaliśmy kawałeczek malutki w stronę strzelby takimi monocyklami i teraz się wspinamy pod górę. Jeśli nie, no to wiecie jaka jest kontynuacja. No i jedziemy dalej. Bez dłuższych przedłużeń.
Bez kitu. Ty śmiesznie biegasz po tym śniegu.
<laughs> O Jezus, to
Spójrz na te nogi.
jest jak w Who's Your Daddy.
No, bez kitu. Tak trochę.
O, no i super, już zaczynam zamarzać. Tu się pojawia granica, której nie wiem jak przekroczyć, bo trzymamy w ręku monocykl. Więc pochodni nie wyjmiemy.
No właśnie, średnio trochę. A wiesz co, że chyba możemy stąd zjechać.
Ej, dobra, chyba. Jak przejdziemy tędy, to mamy już wszystko, cały świat na swoją.
Ja, stary, jak przyjdziemy tędy, to zamarzniemy.
Ej, kurde, nie przemyślałem. Dobra, idziemy, chodź, come on. Come on, come on, get radio on. <laughs> Chodź. A, ej, to jest jak zjazda na żółwiu, tylko że jak się wypieprzysz, to zgon.
Zaraz się wypieprzę.
O Jezus, jak skaczesz. Ja tu się zatrzymuję za chwilę, żeby w drzewo nie wpaść.
Uuu.
Gwiazdka, jesteśmy cool kidami. Gwiazdka nikt nas nie chce. O, ja pierdzielę, tak się nie da jeździć. O no super, rozpędziłem się, od razu piknąłem się drzewo. Tak przyzwoita sprawa.
Caritas Polska.
Ale jeździsz, Jezus.
Wow, jo, jo, wow!
Jak nie widać, na czym jedziesz, to no i znowu się wypierdoliłem, super, bombastic.
Ale to my w dół zjeżdżamy, tak?
Więc widzowie, możecie w tym odcinku tak dół. Do tej plaży, żeby mieć łatwiej. W tym odcinku będziecie mieli bardzo fajne widoczki.
Ej, u mnie jak raz skoczyłem tak mega widowiskowo.
Ja pierdzielę, no to już jest piąty raz chyba jak spadam.
No to ja ani razu jeszcze nie spadłem i tak mega widowisko jest znaczy fajnie. O dobra, wypieprzę się w końcu. Wyklepałem.
O, no.
Ej, jest problem, bo chyba mi się monocykl rozwalił.
Tak? Pewnie ci wpadł tekstury wszystkie takie.
No nie mogę na niego wsiąść właśnie.
Hello.
Hello, manego?
Gdzie tam zgubiłeś ten monocykl?
Nie no, już mam.
No dobra. To lecimy do plaży. Tutaj już raczej powinno być. Wow! Z górki.
Tam, z górki na pazurki, kurwa. Ała.
Teraz pytanie, co to jest gorsze? To, w sensie, co jest lepsze, to czy sanki? Chyba sanki, bo w nich się nie wypierdalasz. W nich jesteś nieśmiertelny.
W tym też jesteś nieśmiertelny.
No ta, ale spadasz i potem gubisz monocykl, a tak to nie wypadniesz, nie zatrzymasz się, chyba że jakaś mega będzie okoliczność. Dobra, to jedziemy wzdłuż teraz. Może to będzie 20 razy więcej roboty. Czekaj, zobaczę tylko, którą stroną musimy się kierować. Bo my byliśmy no to tutaj, a potem w prawo.
Cholera, monocykl mi został na górze.
O, no to super. To będzie zabawy.
Ale ładny też tylko znowu zaliczyłem.
O, jest w końcu zwykła plaża. Jezus kocham.
Zauważyłem, że jak się monocyklem skacze, to się jakoś jeździ o wiele szybciej.
No.
W sensie nie jumpując, tylko jak się skacze z jakiegoś miejsca. I się leci w dół.
Prawda. Pytanie, co się bardziej... Kurwa mać, nie no, to taki mały kamyczek się wywaliłeś. To jest najprzyjemniejsze rzeczy w tej grze, numer pierwszy jazda motocyklem. Ej, gdybyśmy mieli paralotnię, to byśmy mogli sobie wejść na szczyt góry i już nawet się nie męczyć z tym, tylko po prostu zjechać z paralotni. O, to fajnie pierdzieliło. Teraz to jest taka loteria przy tych, albo ci wypierdzieli tak ładnie, albo ci wypierdzieli tak brzydko. Tak na przykład Jesień się zaczyna, ale fajnie.
No bez kitu.
Jesień jest ładna według mnie bardzo w tej grze.
Ja nie lubię zimy.
W roli
Bez kitu było to cały czas też. Na zimę trzeba już być na chacie.
No. Znaczy nie wiem, bo my nie gramy na jakimś chacie czy coś. Możemy kiedyś zrobić serię taką, w której byśmy mieli malutki domek, albo zrobilibyśmy taką malutką bazę. Ale o, co jest rekin? Malutką bazę, ale tylko do przetrwania.
Poluj na skorupę żółwia.
I byśmy mieli, albo nie wiem, zainstalowalibyśmy jakiś addon, który by nam dał super trudny tryb. To wtedy byśmy mogli... Ej, czy to są żółwie?
Mogę zainstalować coś takiego, że Tomek cię goni, ciupcia.
O, no to możemy, to by było śmieszna seria. Tylko że nie, bo on jest pewnie jakiś mega szybki, co?
Tylko że on nie, bo tylko że to jest tak, że ona cię musi zabić. Nie ma, że ci ustanie. Musi cię zabić i cię będzie cały czas zabijać.
To była jednoodcinkowa seria. Nie, taki wiesz, że kanibale cię atakują co dzień i...
Nie, zrobilibyśmy coś na styl spróbuj przetrwać challenge.
No i 10 dni spróbuj przetrwać, ale to nie z tym Tomkiem, bo on nie przerywa, co nie? To by jeszcze.
Ej, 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 coś jest, coś jest, coś jest.
Albo że na przykład wzywamy jakąś hordę, co? O, co jest? Kanibal.
Przyjaciel, coś jest, chodź, chodź, coś jest.
Gdzie?
No tutaj.
No co?
Skrzynia.
Gwiazdka gwiazdka.
O! O, no w sumie się przyda.
Wzywamy jakąś hordę co 5 sekund, czy co 5 sekund, co jakiś czas i musimy sobie zdać z nią radę.
O, konserwy, coś przyda się, przyda się.
Dobra, chodź, idziemy. Cześć, ja zostawiam monocykl. Gdzie jest mój monocykl? Tutaj. Chodź, dawaj przy okazji wybijemy tą całą wioskę.
No dobra, może coś tam będzie ciekawego.
Ej, czekaj, wezmę katanę, to będzie super wyglądało.
Wyciągaj, wyciągaj gnata.
Strzelamy przynajmniej jeszcze mi. Ej, tak, czekaj! Można...
Ej, to co, przejeżdżamy ich?
Czekaj, można tak wziąć? Tak, można. Nie, pa, to będzie napad. Przyjeżdżamy, kilka strzałek w głowę.
Muszę go przejechać, nie dam sobie spokoju.
Goodbye, my friend. O kurde, on jeszcze żyje. Myślisz, że mnie walniesz?
Ej, nie da się ich przejechać, wiesz?
Drugi strzał, tak? Ale można go podbiec klamką.
Nie, ja sobie mogę jechać i typa.
UK. UK na to.
O cholera.
O, kuszą mogę strzelać. O, babo, co ty robisz? Przeładowujemy.
Bratowi nogę odciąłem.
O kurde, chyba jednak będę musiał zejść z monocykla. No i do widzenia. Ale to jest fajne, bo to takich słabych to na hita ma.
Jest coś jeszcze?
No i co? Zostaliście zlutowani, zostaliście zlutowani.
Jest, biegnie, biegnie, biegnie.
Tak jak wylutujecie mnie. O, i nawet Virginia przyszła. A nie, to jest kanibal, dobra. Wjeżdżam w niego. No, szkoda, że nie można. To by było komiczne.
Nie da się, no.
Ej, ona jest nieuzbrojona, szybko porywamy ją.
Ale kogo?
Ją, o kurde.
Ej, chodź do tej wioski, bo tu jakieś ciekawe rzeczy są.
Nie, chłopie, nic tam ciekawego nie ma, to wioska jak wioska.
Tandeka? Chodź, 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 wracaj tu.
My mamy podobną przy bazie.
Hopeless romantic all my life, surrounded with cop.
Boombox chłopie jest nawet.
No i super. Ale nie mamy Kevina, więc się nie przyda. Chodź, musimy się. Czekaj, a, zerknę, jak wygląda mapka. No, jak się pospieszymy, to nawet może w miarę szybko to ogarniemy. Poczekaj, zerknę jeszcze raz na tą mapę, to jest jak teraz stare rzeki.
Czemu żeś tu nie wrócił do mnie?
Bo tam nie ma nic ciekawego.
Przy?
To jest jeszcze, tak?
Przy?
Ja pierdzielę, nie. Dobra, widzowie, sekundeczkę.
Wyciszony.
Małe problemy techniczne i teraz już na 100% będzie trzeba to zamontować.
No także widzowie, to jest naprawdę mocne. Przy.
Tak.
Chyba wyciszony jest. <laughs>
No, zarąbiste. Uwielbiam to światło.
Ale dobre, jak się trzyma ten monocykl w łapie.
Czekaj, bo szukam mojego monocyklu.
No tam jest, tu.
Czy widziałeś? O kurde, what? Co jest?
Ała!
Kim ty jesteś, chłopie? Co to za jakiś random? O, czekaj, podniosę cię. <laughs> Monocyklem świecę. Najbardziej komiczna sytuacja w moim życiu.
Jest?
Co jest? Ale gang nas napadł. Dobra, chodź, biegniemy. Co jest? Ich jest więcej. Ej, kurde.
Dwóch na jednego.
Za bardzo się prosiliśmy trochę. Bo my tam non stop. No, jak skończymy tą serię, to może zaczniemy jakąś hardcore. Kim ty jesteś, chłopie? Zostaw mnie w spokoju, jeszcze tylko na monocyklu.
Mamy właśnie swój hardcore. O cholera.
Chłopi dosłownie, zaraz wam zrobimy hardcore.
Gonią mnie. <laughs> Tak, hardcore chcecie? Ja wam zaraz
Brat wziął moje słowa za bardzo do siebie.
No bez kitu. <laughs>
Ale dobra, zaraz będziemy.
Właśnie cały czas w szkole z kolegami mówimy coś tam, bro.
Luźno tutaj. Ej, jak to zdobędziemy, to będziemy w sumie mogli ich na spokojnie odeprzeć. Tylko trzeba najpierw ogarnąć, gdzie to jest.
Nie no kurde, to jest żenada jak.
Ja pierdzielę, dobra, czekaj, ja zostaję na tym monocyklu chyba.
Ale wiesz, że on cię zabić może, mnie zabił na monocyklu.
Tylko ja ich szukam na tym monocyklu. <laughs> Ja się tak obracam. 360. O, daj, mamy grób, mamy grób. To będzie tutaj gdzieś.
Grup? Ty, patrz, trzeci monocykl.
Tak, to ty mnie osłaniaj. To mój. Bo ja zeszłem, zszedłem w sensie.
A, myślałem, że ty na nim jechałeś.
Zeszłem. Ja pierdzielę. Brat nie umie mówić po polsku. Dobra, o, mamy to.
Otwieraj, otwieraj. Szybciej!
Unboxing, unboxing trupa kolegi.
Janusz!
Jest.
Co ty gadasz?
Strzelba, <laughs> haha.
Czekaj, bo ja tego wziąć nie mogę.
Że mamy dwa ammo do strzelby. Czuję się dużo bezpieczniejszy. I wezmę sobie jeszcze do tej strzelby coś podepnę. Strzynę do strzelby i do tego
Wow.
mocowanie do latarki. Dobra. Dobra. O, no i to się nazywa strzelba. Tak się możemy bawić.
Skąd ja mam celownik laserowy?
Bo kiedyś zdobyliśmy. Dobra, to chyba <laughs> kończymy na tym ten odcinek. Nie wydaje mi się, że chcecie oglądać, jak wracamy do bazy. I wydaje mi się, że nawet nie wrócimy do bazy, tylko może zastosujemy jeszcze tą broń przed powrotem. To trzeba najpierw...
No nie, no ja wziąłem tą broń i od razu dostałem w łeb. Weź mi pomóż.
Gdzie on jest? <laughs> Bo chłopie, to jest... Ja nic nie widzę. Ja pierdzielę, gdzie ty jesteś w ogóle? Się on. Brat myśli, że... O, dobra. Ło, głowa mu odleciała.
Ole go roztrzaskało.
Ej, bo kolega drugi. Ej, dobra, nie, no, to jest OP.
Chodź. Monocykle może, co?
Dobra, co jeszcze? Pewnie ten odcinek zostanie zdemonetyzowany.
Nie, zostaw może to na
Tak, wiem. Ten odcinek zostanie zdemonetyzowany, a tam...
sprawę, nie? To jest śrutowa, to jest czy slug?
Gdzie jest moja katan tutaj właśnie?
Ile jest do tego ammo?
Nie wiem. Śrutowy, śrutowy.
Śrutowy to zajebiście.
Tak, a ile mamy tego?
Czekaj, gdzie jest strzelba w ekwipunku? Bo to też jest super ważne.
Gwiazdka 2. Gdzie się patrzy? Amunicja typu... Albo to może być slug, a nie, raczej śrutowa. Albo dwa. Może dwie z tych. Może po prostu to są dwa rodzaje.
<gasps> Ej, rozwalili mi ten.
Jeśli...
Łepetynę. W sensie, że nie mam już pancerza.
Ci? O kurde, ale jakiego pancerza?
Złotego.
No, mam teorię, że ci zniknął, bo nie miałeś go już na początku dzisiejszej. Albo po prostu ci rozwali nie wiem kiedy.
Miałem. Ja pitole.
Ale to nie powinno być do rozwalania. Sekunda. Ja pierdzielę. Dobra, panowie widzowie, w tym odcinku kończymy, bo mam... O, nie żyjesz? A, żyjesz. Ten odcinek kończymy, tylko trzeba rozłożyć jeszcze obóz, bo... Muszę tu zasnąć.
Rozkładaj to plandę.
I w przyszłym odcinku kończymy grę, więc...
O kurde, cóż za celownik laserowy. Więc to fajnie chyba. Chodź, idziemy spać najpierw. Żeby save był w jakimś normalnej porze. Bo, o Jezus, oni są wszędzie. To nie zaśniemy, to zapiszę chociaż. O kurde, można zapisać. Seria YouTube. Tak.
Można zapisać save?
No, można nazwać. Seria YouTube.
Wow.
To śmiesznie. Dobra, no to widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy kończyć grę. Bye!